<laughs> I jesteśmy, kochani, ponownie.
Słowo stało się ciałem po raz kolejny. No, jesteśmy gaduły, <laughs> mówiłam.
Nie mogliśmy się rozłączyć tak i zostawić was samych.
No tak was zostawić samych, to tak zupełnie byłoby nie faux pas, nie? Tak, tak. <laughs> No zobaczcie, która godzina.
Jesteśmy cały czas na tym samym ryneczku. Za chwilę wam pokażemy, co tu się dzieje.
Bo on nie ma, to jest never ending story, to jest niekończąca się historia.
Nie, to jest po prostu pięknie. Tych ludzi, za chwilę wam pokażemy to wszystko, ale tutaj z miejsca już nie będziemy latali dookoła rynku, tylko pokażemy wam taki krótki
No. Shorcik taki, live, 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 live.
szorcik, co tu się dzieje wieczorową porą.
To się dużo dzieje, to jest się naprawdę.
To jest normalnie obłęd, ile jest ludzi, jak tu jest fajnie, ciekawie, poznajemy ciekawych ludzi. Przed chwilą tutaj siedzieli z nami, za chwilę wrócą. No sympatycznie jest i naprawdę bardzo miło. Co jeszcze możemy powiedzieć? Aha, nie gniewajcie się za to, że nie odpisujemy na komentarze, ale nie jesteśmy jeszcze...
Nie nadążamy, jak my to <laughs> mówimy, po prostu.
Na razie nie odpiszemy na pewno na wszystkie komentarze, nie gniewajcie się, będziemy w domu na spokojnie. Wszystko będzie odpisane, także
Wiecie, bo to nie sztuka, to nie, że tak odbieramy kogoś automatycznie na zasadzie kopiuj wklej, kopiuj wklej, tylko już znamy się na tyle i jesteśmy na tyle, znamy tak po prostu, tak?
znacie nas i
I każdego personalnie, do każdego zupełnie inaczej się podchodzi i ma się inne relacje, to jest najważniejsze, relacje, że chce się dać odpowiedź taką, no, od siebie, z serducha, a nie na zasadzie o tu wkleiłam to, odpisuję, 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 wklejam, czytam. Nie, no to nie na tym rzecz polega. No, jesteśmy jacy jesteśmy.
także nie gniewajcie się, wrócimy do domu, jesteśmy od prawie popołudnia, przedpołudnia.
Nie, my w zasadzie cały dzień jesteśmy na obrotach, no, udało się 5 godzin przespać w nocy i od rana takim rollingiem, który będzie trwać do końca przyszłego tygodnia.
No i wyruszyliśmy po prostu w miasto, obudziliśmy się i ruszyliśmy w miasto i jesteśmy tu teraz z wami. No nie mamy czasu na razie odpisać, jesteśmy, widzicie, w domu, nie jesteśmy w domu i
No ale słuchajcie, no to nie na tym rzecz polega, żeby tak szybko gnać, chyba żeby był obowiązek, oczywiście, że tak, ale teraz dajmy sobie odrobinę luksusu, no umówmy się, podarujmy sobie odrobinę luksusu też, <laughs> możemy usiąść sobie tak jak teraz na Starym Rynku i ten cały tłum, tą całą otoczkę, ten cały klimat tak wsiąknąć, przesiąknąć.
do pracy nam się nie śpieszy, mamy urlopik, chcemy troszkę odpocząć.
Jest rewelacja, po prostu super, naprawdę super.
Weekend jest, bawimy się i teraz wam pokażemy, jak to wygląda wieczorową porą.
Po prostu.
Zapraszam.
Jesteśmy ponownie, także witajcie.
Zgodnie z obietnicą, to wiele czasu nam to nie zajęło, po prostu wstanie ze stolika, od stolika i na sekundkę dosłownie wyskoczyliśmy, żebyście zobaczyli to całe piękno, no bo ja nie wiem, jak to nazwać, nie będę tutaj się dwoić, produkować.
Co tu się dzieje?
Tak na chwilę taki wypadzik z tych wszystkich no, ogródków. <laughs>
Tu jest po prostu tłum ludzi. Tłum, tu się życie rozkręca, zaczyna.
O, samolot, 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 ale to jest chyba jakiej ulicy? Helikopter chyba jest.
Nie, samolot.
No samolot, ale
Samolot. Spójrzcie, jak to jest pięknie. Ludzi multum.
no, jakbyś to powiedział po grudziądzku, że jest ludzi
Cały... Nie wiem, bo u nas nie ma chyba.
na P takie słowo macie.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie wiem, czy to będzie cenzura, czy nie. Nie będę powtarzać, ale kto wie, kto jest wtajemniczony, to wie. Tak jak napisaliśmy w ostatnim komentarzu, że tutaj na YouTubie robimy coś takiego jak w naszym kochanym Teamwork Polska Owocne lato.
Owocne lato. Robimy owocne lato. Teamwork Polska i my.
Kto jest wtajemniczony i w klimatach, to wie, o co chodzi.
A kto chce być, to zapraszamy.
To zapraszamy, chętnie udzielimy odpowiedzi.
I zapraszamy do Teamwork Polska.
Zdecydowanie tak, najlepsze klimaty.
Dobrze, kochani, to my tylko chcieliśmy pokazać wam Poznań nocą.
Ale czy będziemy teraz życzyć dobrej nocy, bo my tak do końca nie jesteśmy pewni, bo w tym cały jest ambaras.
Nie, niczego nie będzie. Nie ma żadnej nocy, bawcie się i używajcie życia.
Dokładnie.
Cieszcie się i
I jesteśmy w kontakcie.
<laughs> jesteśmy w kontakcie.
To już w ogóle nie bez komentarza.
Na pewno jutro się odezwiemy.
Trzymajcie się.
Pa, do zobaczenia.
Trzymajcie się, do usłyszyska.
Hejka.
Na razie.